Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na kolejną aktualizację miasta, która jest główną nagrodą w konkursie. Ale dzisiaj mamy 24 dzień października, a to oznacza, że jest to przedostatni dzień na rejestrację. Jeszcze tylko jutro, w poniedziałek, 25 października, możecie się rejestrować w konkursie do końca dnia, do końca doby, czyli do północy, tak najprościej mówiąc. Oczywiście wszystkie informacje znajdziecie w filmie konkursowym, to będzie tu, gdzieś tutaj. Tam możecie się z nimi zapoznać, a ja Wam dzisiaj pokażę, jak będę przygotowywał ulice do miasta, no bo oczywiście trzeba też mieć gdzie chodzić, trzeba mieć gdzie jeździć, no i wydaje mi się, że ulice są niezbędne. Więc dzisiaj będziecie sobie mogli zobaczyć w przyspieszonym tempie, jak to wszystko wygląda, a potem też troszeczkę na ten temat porozmawiamy.
To tak może jeszcze w kwestii wyjaśnienia, bo tak. Tutaj mamy jeden ciąg dróg, tutaj drugi. Mamy tutaj pas zieleni, który odgradza te dwie drogi, a tutaj będzie kolejny pas dróg i jeszcze coś w rodzaju jakby ścieżek do biegania, do jeżdżenia na rowerze i zrobimy to po prostu z tych płytek 16 na 16. One będą umieszczone tutaj i dopiero będziemy odgradzać to kolejną drogą. I tak to będzie wykończone, że z jednej strony będziemy mieli ciąg budynków i z drugiej strony również, czyli będziemy mieli trzy drogi dwupasmowe, dwa pasy, plus oczywiście z jednej i z drugiej strony budynki. No i szczerze mówiąc, to chyba ten wymiar wyjdzie nieco większy niż 75 na 100, bo myślę, że to będzie takie 80 parę na 100, może 100 na 100, zobaczymy, jak to wyjdzie z tymi drogami, bo na pewno ten pas jest węższy, a tamte będziemy mieli dużo szersze, bo tutaj mamy szerokość na 8 studów, tam będziemy mieli na 16. No, ale to jeszcze się zobaczy. W każdym razie, oj, właśnie wyrwałem jak Godzilla jeden z elementów, a dokładnie oświetlenie. I oświetlenia też będzie więcej, bo na razie mamy po prostu doświetlone te drogi, a kolejne będą pewnie doświetlone albo z tej strony, albo tutaj. Jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie koncepcyjnie, bo nawet układanie drogi dzisiaj mi poszło niezgodnie z planem. No, ale tak sobie to ogarniemy. I coś jeszcze tutaj chyba trzeba będzie dać jako wypełnienie, tylko nie wiem, czy pojedyncze groszki jako kamyczki, czy po prostu jeszcze ogarnąć coś innego. Sami też możecie oczywiście dawać sugestie. Aktualnie na strychu mam trzy stoły. Tam jest stół do recenzji, tam mam stół, gdzie mam tą ściankę, gdzie nagrywam vlogi, a tutaj teraz, o, jak naciskam, to się trzęsie. A tutaj mam stół, na którym buduję miasto i już jest trochę za mały, bo w momencie, kiedy sobie wszystko to poukładam, to ten stół będzie taki troszeczkę na szerokość, na styk, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tak sobie tutaj patrzę, dom się zmieści, myjnia z biurem się zmieści, pizzeria się zmieści, tutaj powstanie jeszcze jeden budynek, a z drugiej strony będą też poustawiane moduły i dzięki temu miasto wyrośnie. Oczywiście jeszcze muszę zbudować samochody, muszę jeszcze poskładać minifigurki, których jest tutaj cała masa. Jeszcze na pewno będę chciał pokombinować troszeczkę z oświetleniem, żeby oczywiście te budynki oświetlić, o ile znajdę dwa pozostałe komplety lampek, które gdzieś tutaj mam, ale to tak jakby bonusowo. Ja w ogóle nie zakładałem, że to miasto będzie oświetlone, ale stwierdziłem, że mimo wszystko dobrze jest to światło wrzucić, bo jak widzieliście w poprzednim odcinku, całkiem sensownie to wygląda. No i na końcu jeszcze pozostanie mi wyposażenie budynków. To też troszeczkę zajmie czasu, ale to będzie w kolejnych aktualizacjach. W każdym razie pamiętajcie, że rejestrować się można do konkursu do jutra, do końca dnia, czyli do północy z poniedziałku na wtorek. No i co? Czekajcie na kolejne aktualizacje. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!